Chwała Bogu. E, właśnie tak powiem wam, że wczorajszy dzień, przedwczorajszy w ogóle cały obóz to naprawdę e, był dużym zbudowaniem dla mnie, dużym mi też, dużo mi też Pan pokazał rzeczy, które wiem, że muszę stoczyć o to, o to walkę, aby, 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 aby po prostu e, poprawić to w swoim życiu, aby ukrzyżować te rzeczy, które Bogu się nie podobają we mnie jeszcze. E, takie, e, taka jedna, naj... kilka rzeczy, no ale tak z tych najważniejszych, które gdzieś tak po prostu przyszły mi do serca po prostu podczas tego obozu, to jest jedna rzecz taka, żeby e, e, Pan zamknął drzwi za mną, a nie przede mną. Tak mi po prostu gdzieś to tkwiło po prostu w sercu cały czas właśnie, że y, kiedy się z Nim spotkam, to żeby zamknął te drzwi za mną po prostu naprawdę i żebym był z Nim po prostu tam, za tymi drzwiami, a nie żeby zamknął te drzwi przede mną po prostu, że zmarnowałem ten czas tutaj na tej ziemi po to, aby no, aby się z Nim nie spotkać. Znaczy walczyłem, aby się z Nim spotkać, ale zmarnowałem ten czas i się z Nim nie spotkam. I tak właśnie to nawet też zapisałem po prostu, żeby właśnie to wykorzystać właśnie i, i żeby naprawdę za tymi drzwiami cieszyć się Panem po prostu całą wieczność. Wiecie, tak przyszło mi też do serca jeszcze jeden taki fragment ze Słowa Bożego, ja go czytałem parę dni temu, ale tak teraz czuję, że po prostu powinien się nim podzielić. To jest Ewangelia Jana, szesnasty rozdział. To wam powiedziałem, abyście się nie zgorszyli. Wyłączać was będą z synagog, więcej nadchodzi godzina, aby gdy każdy, kto was zabije, będzie mniemał, że spełnia służbę Bożą. A to będą czynić dlatego, że nie poznali Ojca ani mnie. Do tego miejsca. Eee, powiem wam, że e, ten czas, który mieliśmy tutaj na tym obozie, e, który mogliśmy razem wspólnie spotkać, e, to był Pan Jezus w nas. To był Pan Jezus w nas, każdym z nas. Mogliśmy Go poznawać w każdym, w każdej cząstce tutaj, która jest na tym obozie. W każdej sytuacji, w każdym, że tak powiem, doświadczeniu mogliśmy widzieć Pana Jezusa po prostu w działaniu. W każdym z nas. I to jest właśnie to, co tutaj mi tak właśnie ten trzeci fragment, trzeci werset, który tutaj właśnie jest napisany. A to będą czynić dlatego, że nie poznali Ojca ani mnie. Wiecie, kiedy my będziemy tą cząstką Chrystusa tutaj na tej ziemi, ludzie nas zrozumieć nie będą i nie zrozumieją.
Ale najpiękniejsze to jest to w tym, że my to rozumiemy i że Bóg nam otworzył serca, umysł, oczy i uszy, że my to możemy, że tak powiem, zrozumieć i, i możemy to wprowadzać, że tak powiem, w życiu. To, co Bóg nas uczy każdego dnia. Ten czas, który tu spędziliśmy, to była nauka. Właśnie e, uczenie się, jak postępować, jak żyć, może inaczej, jak żył Pan Jezus na tej ziemi. To była nauka po prostu, ten czas yy, doświadczeń, prób, yy, sytuacji, słowa, mówienia, słuchania. To było wszystko to, co Pan Jezus wykonywał na tej ziemi, a myśmy mieli ten, tą, yy, tą piękny przywilej, przywilej po prostu korzystania z tego i uczenia się tego, co On nam chce pokazać każdego dnia. Myśmy mogli to doświadczyć teraz podczas tygodnia, ale Bóg teraz nas wypuszcza właśnie do tego świata, teraz właśnie w tym, w tym czasie, kiedy możemy wrócić do swoich domów. I teraz mówi, idźcie dalej. Idźcie dalej, uczcie się mnie dalej i poznawajcie mnie, jaki jestem. Abyście mogli tym postępowaniem, które poznacie we mnie, dać to innym. Dać to innym, tym, którzy po prostu tego nie mają, którzy jeszcze nie poznali, a mogą poznać poprzez nas, Chrystusa działającego w nas. To jest tak ważne po prostu, żeby nasze serce po prostu było naprawdę otwarte na działanie Pana Jezusa Chrystusa, bo kiedy On będzie otwarte, ono będzie otwarte, to tak jak tu pisze w trzynastym wersecie tego samego rozdziału, lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie sam od siebie mówić będzie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść, wam oznajmi. On mnie uwielbi, gdyż z mego weźmie i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec, moje jest, dlatego rzekłem, że z mego weźmie i wam oznajmi. To, co, to, co, że tak powiem, mieliśmy teraz na obozie, to było właśnie to oznajmianie. Oznajmianie Ducha Świętego po prostu nam wszystkim. To wszystko, co, co w nas jest jeszcze do poprawy, to wszystko, co jeszcze w nas jest takiego, co nie podoba się Bogu. Bóg to nam oznajmiał tutaj przez Ducha Świętego i mieliśmy ewidentnie pokazane to każdego dnia po prostu, jak poprawić to, co zrobić, żeby, że tak powiem, mieć siłę, aby to zrobić i e, e, co uczynić dalej, aby w tej wędrówce tutaj po tej ziemi e, ruszyć, że tak powiem, e, e, ruszyć się z miejsca. Bo zauważcie, że kwestia naszego życia po prostu na, na, na tej ziemi, kiedy wracamy do domów, Robi się tak, tak po prostu inaczej niż na obozie. Już nie ma po prostu brata czy siostry, który nas by pilnował, czy, czy gdzieś tam po prostu, a bo zauważcie, że ja na przykład tak miałem, że na przykład niekiedy po prostu, a jeszcze bym poleżał, no ale widzę bracia już, siostry po prostu już tam gdzieś w kuchni, czy tutaj po prostu już samo to mnie mobilizowało, że po prostu idę po prostu, no oni tam są, ja jestem po prostu tam gdzieś w namiocie, po prostu leżę, a tego już w domu nie będzie. Jak wrócimy do domu, zauważcie, tego nie będzie. I bój się będzie właśnie o to toczył, właśnie bój się będzie o to toczył, żeby właśnie w tym czasie, kiedy będziemy w domach, żeby właśnie zwyciężać tak, jak mogliśmy to doświadczać tutaj na obozie, kiedy, tak jak mówię, mówię z własnego doświadczenia, kiedy wiem, że na przykład ktoś mnie obserwuje, na przykład brat czy siostra, a my nie, ta, ta świadomość tego po prostu, że nie tyle brat nas obserwuje, co siostra, co Pan Jezus, gdzieś nam umyka, po prostu diabeł nam to zakrywa. Bo ta najważniejsza osoba, która nas po prostu obserwuje, to jest Pan Jezus właśnie. Jak my się zachowujemy, jak my walczymy o wieczność po prostu, aby Go poznawać, jak i no, Pana Jezusa, a przez Pana Jezusa Ojca, prawda? Chwała Bogu, naprawdę. Dla mnie jest ten obóz bardzo dużym zbudowaniem i, i yy, bardzo dużo rzeczy Bóg mi pokazał, o które też prosiłbym po prostu, aby, aby moi bracia i siostry po prostu też wspominali w modlitwach, aby po prostu Bóg pomógł, naprawdę pomógł przezwyciężać ciało, przezwyciężać wszystkie te przeciwności, które stają na drodze każdego dnia, aby, aby naprawdę On był uwielbiony. Dla Niego cała chwała, cześć i uwielbienie. Chwała Bogu, dziękuję. Amen.